Witajcie wszyscy, a dzisiaj prezentuję Wam Tower Rush, więc e, jak widzicie, to jest rodzaj kasynowej minigry, gdzie musicie zbudować wieżę i im wyżej idziecie, zazwyczaj tym lepszy jest wasz mnożnik. Ale nie do końca, jak sami zobaczycie. Zaczynam od zakładu za dziesięć dolarów e, i jeśli rozbudowuję, tutaj mam sto trzydzieści pięć, więc jestem na trzynaście. Dobrze, tutaj tak samo, wzrasta do dziewiętnastu. Ale tutaj dostałem zero przecinek pięćdziesiąt pięć, więc to zmniejszyło o połowę, prawie o połowę zmniejszyło mój i zakład, więc jestem tylko na dziesięć teraz. Więc e, nawet jeśli... E, I tutaj ja, ja przegrałem i faktycznie straciłem pieniądze. Więc w tej grze, nawet jeśli nie przegrywasz, kładziesz blok tutaj, zostało to zmniejszone o połowę. Czasem dostajesz y, ogromny mnożnik, więc się opłaca, ale tutaj jak widzisz, dostałem trzy mnożniki poniżej jedynki i uch, tak, po prostu straciłem wszystkie pieniądze. Ale jeśli mam szczęście, może tak, razy jeden nic nie zmienia, zero przecinek sześć. No stary, to jest, to jest, to jest, no takie, no nie wiem, dobra, sto siedemdziesiąt pięć, nadal jestem poniżej mojego pierwotnego zakładu. Nadal poniżej, nadal nic. To staje się coraz mniejsze i mniejsze, o mój Boże. No dobrze, dobrze, myślę, że wypłacę pieniądze, a wróćmy do samego początku i zbudujmy to od nowa. W porządku, to może teraz weźmy się za budowę tego jednego. Nie, jednak nie. W porządku, to chyba jednak, no dobrze, tak. O, dwa razy, półtora raza, dobrze, dobrze, dobrze. W końcu coś zaczyna się dziać. Raz jeden, ach, okej, i zero. Spieprzyłem to. Wyobrażam sobie, że można spróbować użyć jakiejś techniki, żeby tak jakby wycelować idealnie, dokładnie w odpowiednim momencie, tak? Okej. Ale tak, to jest dosyć skomplikowane. Zazwyczaj po prostu klikam losowo i mam nadzieję na najlepsze, tak? Och, zero siedem, co to ma być do cholery? Nawet nie odzyskam z tego swoich pieniędzy. No dobra, jestem na górze.
Poproszę zero przecinek cztery. Co to właściwie jest?
Tak, jak widzicie, ta gra potrafi być frustrująca, ale kiedy trafisz na odpowiedniego gracza w odpowiednim momencie, jest idealna, mogę was zapewnić. Dobra, ostatnia próba, spróbujmy zrobić to dobrze. Och, mamy tu bardzo dobry wynik, prawie dwa iks e, i jak widać E E mamy więcej niż E E, to co zrobiliśmy, tak, to jest jakieś siedem iks, dokładnie siedem iks. Spróbujmy osiągnąć dziesięć iks w sumie, raz jeden. I pomnóż przez dziesięć, więc wyszło nam sto, ok, idealnie, wypłacam to. E, Jak widać, gdy idzie, to, to idzie.
Czasem nie układa się po twojej myśli, ale uch, kiedy zadziała, to działa naprawdę świetnie. Jestem pewien, że potrafisz. E, na przykład tutaj mieliśmy kiepski początek, ale zawsze możemy nadrobić straty. No nie zawsze, ale może być warto uch, spróbować nadrobić. Więc jeśli chcecie spróbować Tower Rush i U może zastosować własną strategię, możecie skorzystać z linku w opisie oraz w komentarzu, aby dostać się do U bezpiecznego kasyna z naprawdę dobrym bonusem powitalnym, więc możecie grać w najlepszych warunkach. Och, bonus, potrójna budowa. O mój Boże. Tak, więc e, czasami tak się też zdarza. E, e, jak już mówiłem, polecam, żebyście skorzystali z linku w opisie i w komentarzach, żeby otrzymać bardzo dobry bonus powitalny, by wypróbować Tower Rush.
I oczywiście życzę Ci powodzenia. Życzę.